Czcigodni bracia w biskupstwie, drodzy bracia kapłani, umiłowani seminarzyści, osoby życia konsekrowanego, drodzy siostry i bracia. Zaproszeni przez papieża Franciszka stajemy dzisiaj na progu nowego roku jubileuszowego, którego tematem przewodnim jest właśnie nadzieja. Rozpoczynając tę Eucharystię, przeszliśmy w symbolicznej pielgrzymce z Kościoła Wszystkich Świętych do naszej katedry, dając początek jubileuszowemu szlakowi, na którym każdy nasz krok ma stać się znakiem nadziei, a my na tym szlaku mamy być pielgrzymami nadziei. Maryja i Józef, poszukując syna, stali się pielgrzymami nadziei, bo ostatecznym celem ich drogi było odnalezienie Jezusa. Jak mówi Ewangelia, Maryja nie potrafiła tego zrozumieć od razu, ale wszystkie te wspomnienia zachowywała wiernie w swym sercu. Były one niejako zadatkiem spełnienia jej nadziei, pociechą na czas niezrozumienia. I my dzisiaj żyjemy w czasach, kiedy wydaje się, że Bóg się nam zagubił. I potrzebujemy takich znaków, które mogą pozostać w naszym sercu i być punktem odniesienia, po to, abyśmy nie stracili nadziei. Pielgrzymować to znaczy podążać do szczególnego miejsca, do miejsca łaski i spotkania z Jezusem pragnącym obdarować nas swoim życiem. Jak nas zapewnia święty Jan, jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie ujawniło, czym będziemy. Wiemy, że gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, bo ujrzymy Go takim, jakim jest. Jesteśmy zatem pielgrzymami ku wieczności. Idziemy na spotkanie Pana, aby stać się do Niego podobnymi, aby mieć w sobie Jego życie, życie wieczne. Pośród trudności i zawirowań tego świata czasami jest nam trudno zrozumieć sens tego, co dzieje się wokół nas i czego jesteśmy świadkami. Pierwszym zatem zaproszeniem, które dzisiaj Kościół Matka kieruje do nas, jest otwarcie się na działanie Ducha Świętego i podjęcie drogi osobistego poszukiwania Jezusa, pójścia za Nim, oczyszczenia naszych serc i naszych intencji, aby perspektywa ostatecznego spotkania z Bogiem pozwalała nam tak kształtować nasze życiowe wybory, aby były one budowaniem Królestwa Bożego.
To właśnie dzięki poddaniu się działaniu łaski Bożej i otwarciu na moc Ducha Świętego możemy odczytywać znaki nadziei rozsiane na drogach historii, a równocześnie sami możemy stawać się znakiem nadziei dla innych, wzrastając w przyjaźni z Chrystusem. Musimy być czujni wobec pokus zwątpienia, zwłaszcza w obliczu cierpienia i bólu, które dotykają tak wielu ludzi wokół nas i pozostają dla nas niezrozumiałe, jakby były znakiem zagubienia się Boga. Jako chrześcijanie jesteśmy wezwani do niesienia nadziei tam, gdzie jej brakuje. Niech nasze serca będą jak serce Maryi, pełne Bożej mądrości i otwarte na potrzeby tych, którzy cierpią, a nasze działania niech będą odpowiedzią na wołanie o pokój i miłość i prowadzą na spotkanie z Jezusem. Prawdziwy pokój może zrodzić się tylko z serca napełnionego Bożym pokojem. Z serca, które odnajduje poczucie bezpieczeństwa w pewności bycia kochanym. O źródle tej prawdy przypomina nam dzisiaj święty Jan we fragmencie przeczytanego listu. Popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Ta prawda jest kluczem do zrozumienia sensu historii, a jej przyjęcie prowadzi do zrozumienia wartości i godności każdego człowieka, bo Bóg umiłował każdego z nas szaleńczą miłością, czego znakiem jest krzyż Jezusa. To właśnie krzyż naszego Zbawiciela jest początkiem każdej drogi naznaczonej chrześcijańską nadzieją. Dlatego nasze pielgrzymowanie w nadziei musimy rozpocząć od podniesienia naszych oczu ku krzyżowi i od afirmacji prawa Jego obecności w przestrzeni publicznej, jako znaku przywołującego podstawowe wartości, na których można wznieść gmach społeczności ludzkiej cieszącej się darem pokoju i nadziei. Pewność Bożej miłości oraz akceptacja prawdy o godności każdego człowieka wprowadzają do naszego życia entuzjazm i umożliwiają przezwyciężenie pokusy zamknięcia się w sobie.
Jak zauważa papież Franciszek, brak wizji życia pełnego entuzjazmu prowadzi do utraty pragnienia dzielenia się życiem. Kiedy życie traktowane jest jedynie jako nieustanna pogoń za zyskiem i egoistyczną samorealizacją, przestaje być postrzegane jako dar, którym warto się dzielić. Dlatego tak istotne jest budowanie relacji i autentycznych więzi międzyludzkich. Dzisiaj wielu młodych ludzi boi się przyjąć zobowiązania na całe życie. Brak im motywacji i odwagi do zawarcia związku małżeńskiego i założenia rodziny. Często jest to owoc braku nadziei. Módlmy się o przezwyciężenie tych obaw i przyjęcie Chrystusa jako gwaranta trwałości ich życiowych planów. Niosąca w sobie nadzieję prawda o godności każdego człowieka nakłada na nas, chrześcijan, konieczność odpowiedzialnej obecności w życiu społecznym. Moi drodzy, wkraczając w rok jubileuszowy, przyjmijmy zaproszenie papieża Franciszka, abyśmy wszyscy jako wspólnota byli zawsze gotowi bronić praw najsłabszych. Bądźmy wrażliwi na przejawy łamania praworządności i nie przechodźmy obojętnie wobec łamania zasad współżycia społecznego i nadużycia władzy. Przestrzeganie prawa i norm demokracji stanowi w życiu społecznym fundament nadziei na budowanie domu naszej ojczyzny opartego o poszukiwanie dobra wspólnego i troskę o wszystkich jego mieszkańców. Dokonywane przez nas wybory i sposób, w jaki kształtujemy nasze relacje międzyludzkie, także w sferze społecznej i publicznej, są miejscem oczekującym na chrześcijańskie przesłanie nadziei. Z wielkodusznością otwierajmy szeroko drzwi gościnności, aby nikomu nigdy nie zabrakło nadziei na lepszą przyszłość. Nie odwracajmy wzroku od ludzi ubogich lub zubożałych, którzy często nie mają tego, co niezbędne do godnego życia codziennego. Głęboko ufam, że wielkim wkładem w realizację tych zadań będzie ustanowiona w naszej diecezji posługa jałmużnika biskupiego. Proszę Was, niech nasze serca będą otwarte na natchnienie Ducha Świętego, aby wszyscy mogli doświadczyć mocy chrześcijańskiej nadziei.
Wierzę, że niedawno zakończony Kongres Eucharystyczny w naszej diecezji przyniesie wiele owoców duchowych, w tym świadomość, że pełne życie oznacza uczynienie z własnej egzystencji daru i przekazywanie go innym, wypełniając tym samym nasze powołanie. Otwórzmy się zatem, drodzy siostry i bracia, na działanie Ducha Świętego. Rok jubileuszu to rok działania łaski i mocy Ducha Świętego. Pozwólmy Mu działać w naszych sercach i nie stawiajmy oporu Jego natchnieniom. Niech On, Duch, którym zostaliśmy napełnieni przez tajemnicę śmierci i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa, uczyni z nas narzędzia i znaki nadziei. Nieśmy przesłanie zbawienia do więzień, szpitali, domów, pomocy społecznej, osobom starszym i samotnym. Niech nasze rodziny będą miejscem nadziei. Zmieniajmy postawą naszego życia miejsca naszej pracy, naszej nauki w znaki nadziei. Jak przypomina nam Franciszek, dzieła miłosierdzia są również dziełami nadziei, a troska o tych, którzy znajdując się w szczególnie trudnych warunkach życia, doświadczają swej słabości, jest hymnem na cześć ludzkiej godności i pieśnią nadziei. Mówiąc o nadziei, nie można nie wspomnieć w szczególny sposób o tych, którzy sami w sobie ją reprezentują, o młodych. Mijający rok pozwolił nam w wielu sytuacjach być świadkami ich entuzjazmu, hojności serca, szczerej wiary i pragnienia dzielenia się własnymi talentami i otrzymanymi darami z innymi. Okazją do tego był zarówno Kongres Eucharystyczny, jak i Forum Młodych oraz codzienność naszych wspólnot, których tak bardzo często są sercem zaangażowani. Dbałość o to, by ten entuzjazm nie wygasł, a bogactwo darów nie zostało zaprzepaszczone, powinna stanowić przedmiot naszej szczególnej troski. To zadanie jest naglące, zwłaszcza wobec trwającej agresywnej kampanii, mającej na celu oderwanie ludzi młodych od Boga, pozbawienie ich wiary i radości przynależności do wspólnoty uczniów Chrystusa. Zamach na te wartości jest ograbianiem ich z nadziei i wymaga zdecydowanego głosu i postawy rodziców i opiekunów, którym z pewnością nie zabraknie wsparcia ze strony całej wspólnoty. Módlmy się o otwarcie na światło Ducha Świętego wszystkich odpowiedzialnych za nauczanie i wychowanie naszej młodzieży.
Moi drodzy, otwierając ten rok jubileuszowy, pragnę już na samym jego początku podziękować wszystkim braciom kapłanom za ich posługę. To posługa kapłańska będzie w tym roku namacalnym znakiem nadziei. Szczególnie wybrzmi ona w sakramencie pojednania, w głoszonym słowie, w towarzyszeniu wiernym powierzonym ich trosce, ich codziennej wędrówce, w pielgrzymowaniu. Życzę wszystkim braciom kapłanom wytrwałości i entuzjazmu. Niech Bóg pełen miłosierdzia pomnaża w naszych sercach radość bycia w Jego rękach, wybranymi narzędziami i umiłowanymi współpracownikami Jego dobroci i siewcami nadziei w ludzkich sercach. Was zaś, drodzy siostry i bracia, usilnie proszę o żarliwą modlitwę za naszych seminarzystów i kapłanów im towarzyszących oraz o nowe i święte powołania do kapłaństwa i życia zakonnego. Oby Pan żniwa zechciał nam posłać swych licznych, nowych wybranych jako znak nadziei dla całego Kościoła. Na koniec, drodzy siostry i bracia, proszę was raz jeszcze. Otwórzmy nasze serca na działanie Ducha Świętego. Pozwólmy Mu prowadzić nas w tym jubileuszowym roku, abyśmy stawali się znakiem nadziei dla świata, w którym żyjemy. Niech nasze życie będzie świadectwem Bożej miłości, a nasze czyny niech przynoszą ulgę tym, którzy najbardziej jej potrzebują. Pamiętajmy, że w Chrystusie mamy obietnicę, która nigdy nie zawiedzie. Niech Jego obecność napełnia nas radością i spokojem, abyśmy mogli wypełniać nasze powołanie jako siewcy nadziei w świecie. Amen.